Cześć i czołem, tu Alek sześć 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 pięć i robię konkurs. Do, w konkursie jest do wygrania nagranie ze mną, intro i yy, i kod do odbanowania się na S K K F. I dobra, powiem na pierwsze miejsce. Na pierwsze miejsce dostajesz intro, nagranie ze mną i tego kod na odbanowanie się. Za drugie miejsce nagranie ze mną i, i z pierwszą osobą Escape'a i może tam moim kolegą. A za dru- i intro, a za trzecie miejsce tylko intro. Piszcie biorę udział w komentarzach, ile wlezie. Każdy się liczy. Ten, kto wylos... Konkurs trwa do pierwszego października i wtedy robię po prostu odcinek, kto wygrał. Spoko? Spoko. To subskrybujcie, oceniajcie, trzymajcie się, cześć!